Z Rafałem i z Krzysiem znamy się z tego, że mieszkamy tutaj w jednym mieście, w Andrychowie. Chodzimy już od lat po górach razem. Były to różne góry, tutaj gdzieś Tatry, gdzieś tutaj Beskidy. Natomiast z Tomkiem poznaliśmy się w Dolinie Pięciu Stawów w Tatrach. No i tak parę razy przyszliśmy razem jakieś tam szczyty i zaczęliśmy już takie wspólne jakieś plany, jakieś trasy, wędrówki. Generalnie zaczęliśmy od tego, że mieliśmy w 2020 razem ruszyć na Gruzję. Chcieliśmy zdobyć Kazbek. No niestety COVID pokrzyżował nam troszkę plany, samoloty były odwołane. No i padło na główny szlak beskidzki.
Zbieraliśmy wtedy pieniążki dla chorego chłopca z Andrychowa, był to Karolek. Chorował na porażenie mózgowe i udało nam się wtedy właśnie uzbierać ponad 20 tysięcy złotych. W następnym roku, czyli rok temu, kontynuowaliśmy dalej Łuk Karpat na Ukrainie. I wtedy właśnie zbieraliśmy pieniążki dla dziewczynki. To była Karolinka też z okolic Andrychowa. I też wtedy ponad chyba 25 tysięcy nam się udało zbierać dzięki sponsorom i ludziom dobrego serca.
Trzecia nasza wyprawa to Rumunia. Dlaczego Rumunia? Przechodząc GSB, Ukraina i teraz Rumunię, kompletujemy Łuk Karpat, czyli taki bardzo długi szlak, który mierzy ponad 2,5 tysiąca kilometrów. W tym roku ten najtrudniejszy odcinek, czyli prawie 1000. Dlaczego Zosia? Wcześniej wspieraliśmy dzieciaków właśnie z tych okolic, czyli z Andrychowa. A ja gdzieś tak podsunąłem pomysł, że może teraz, niejako, że ja jestem z Chorzowa, żeby przenieść tą akcję właśnie na Chorzów. To też ma taką drugą trochę stronę, a mianowicie tutaj w Andrychowie już ludzie nas znali jeden rok, drugi rok i stwierdziłem, że jeżeli przeniesiemy tą akcję w inny teren, trochę w aglomerację śląską, to będziemy w stanie troszeczkę większe zasięgi zrobić i zebrać więcej pieniędzy. Zosia choruje na wrodzoną łamliwość kości. Gdy się urodziła, miała 10 złamań, do dnia dzisiejszego ich było tak samo kilkadziesiąt. Na chwilę obecną jest po zabiegu wszczepienia, nie wiem, czy to profesjonalnie nazwę, ale jakichś takich prętów, które miały teoretycznie rosnąć razem z nią, ale jej stan kości nie pozwalał na to, żeby takie pręty wszczepić, więc jakieś tam zwykłe pręty, które mają ustabilizować te kończyny dolne, zostały wszczepione. W tym roku takim naszym sukcesem było to, że zdobyliśmy oficjalnego partnera tej wyprawy, a nawet dwóch można by powiedzieć. Jest to firma ubezpieczeniowa VFox i dystrybutor na Polskę, czyli Unext. Firmy te postanowiły od każdej sprzedanej polisy w miesiącu sierpniu oddać 4 zł na rehabilitację Zosi. To kwota, która może oscylować około 60, 80, a jak pójdzie sprzedaż, to nawet i więcej tysięcy złotych.